Dzień dobry, witam na moim kanale, gdzie mówię Wam o tym, jak zdrowo się odżywiać i jak ćwiczyć. Dzisiaj przygotowałam sobie sałatkę warzywną na surowo. Przepis jest bardzo naprawdę prosty. Dajemy to, co lubimy z warzyw, tak jak naszą sałatkę robimy na święta, czyli marchewka, pietruszka, seler, omijamy ziemniaka. Ja dokroiłam troszeczkę pora. Zamiast jajeczka dajemy awokado. Nie dawajcie też dużo cebuli. Lepiej wkroić troszeczkę pora. Taka moja sugestia. Groszek proszę, żebyście sobie zamrozili albo kupili mrożony i taki odmrożony jest mięciutki i pyszny. Proszę, zobaczcie, jak to wygląda. Jak sałatka nasza warzywna. Zamiast majonezu jest majonez z nerkowców. Tutaj też jest ogórek pokrojony, kiszony. Ja do tego mam chlebuś. Przepis na chlebuś znajdziecie na moim kanale i przepis na majonez z nerkowców również. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli tak, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia wkrótce. Pa, miłego dnia.